O! Jak diabeł.
Możesz całego nie potrzebie. Wybacz, że zajmuję ci czas swoimi problemami, ale naprawdę nie mam wyboru.
O co chodzi?
Mój statek rozbił się podczas ostatniego sztormu. Straciłem wszystko.
Jak mógłbym ci pomóc?
Nie mam nawet za co wrócić do domu, a każdy dzień opóźnienia zbliża mnie do bankructwa.
No tak, mogłem się domyślić, że chodzi o pieniądze. Zatem potrzebujesz pożyczki, a raczej datku.
Oddam ci wszystko co do ostatniego miedziaka. Przysięgam! Wystarczy, że zgłosisz się pod mój adres w Novigradzie.
Pomogę ci. Często bywam w Novigradzie, więc na pewno cię odwiedzę i zapytam, jak idą interesy.
Dziękuję. Znajdziesz mnie w dzielnicy portowej, nazywam się Johan Bonner.
W takim razie do zobaczenia.
Znowu pada.
Wyście Wiedźmin. Tak, tak, dobrze widzę.
Tak. Macie dla mnie jakąś robotę?
Jeśli tylko się zgodzicie, grasuje tu monstrum jakoweś w okolicy, że strach za opłotki wyjść.
A wiecie chociaż, co to za potwór?
Różnie mówią. Baby wieczorami przy czyszczeniu sieci opowiadają o kościejach i mantikorach, ale po mojemu bzdury to.
Poradzilibyśmy się kapłanek Frey, ale jak? Skoro do świątyni przejechać się nie da.
I nikomu nie udało się nawet z daleka zobaczyć potwora?
Udało, udało. I to z bliska, z bliziutka, także tylko krew sikała po łopianach. Ja od początku mówiłem, że na potwory zwykły człowiek nic nie poradzi. Ale Sverre się uparł, drużynę zwołał i... Czterech ich wróciło. Resztę coś rozszarpało na wschód od wioski. To jak? Pomożecie nam?
Porozmawiajmy o nagrodzie.
Targować się chcecie? Jak to liczycie? Od wysokości w kłębie czy...
Zależy od gatunku. Za utopca mniej, za kuroliszka więcej.
Ha, ale przecie nie wiadomo, co tu się u nas przy trakcie zalęgło. Ubijcie to, wtedy porozmawiamy.
Cenę ustalimy z góry, z dodatkiem za nieprzewidziane ryzyko.
Ech, no to ile? Umiecie się targować, nie powiem. Jeszcze trochę spuścicie i się dogadamy. Umiecie się targować, nie powiem. Jeszcze trochę spuścicie i się dogadamy. A niech wam będzie. W końcu to wy karku nadstawiacie.
Zajmę się tym potworem.
Dla was to nie pierwszyzna, od razu widać. Nie to co ci nasi. Gorące głowy, ale pomyślunku tam żadnego.
A gdzie znajdę tych czterech ocalałych wojowników?
Chcecie ze Sferem pogadać? No, może to i dobry pomysł. Ot tam siedzą, przy chacie.
Burza psia krew.
Znowu pada.
O Wiedźmina zapytaj. On ci powie, że potwory pułapek nie zastawiają.
O co chodzi?
No słyszał to kto, żeby potwór drogę wozem zastawił i czekał przyczajony psi syn? Przecież one za głupie na to.
Głupie, nie głupie, ale ten paru naszych rozniósł na strzępy. A myśmy ledwo z życiem uszli.
Naprawdę myśleliście, że sami dacie sobie radę z tym potworem?
Musieliśmy spróbować. Jak nie my, to kto? Myślisz, że do Larvik co miesiąc Wiedźmini przyjeżdżają roboty poszukać?
Opowiecie mi, co się stało?
Pytaj.
Zapamiętaliście, jak wygląda ten potwór?
Ciemno było. Kaspar zmyśla, że coś tam widział, ale...
Bo widziałem. Wielki był, a pysk miał cały juchą ubabrany. Ungiego to prawie na pół pazurami rozpruł.
Gdzie dokładnie wpadliście w zasadzkę?
Niedaleko stąd, na drodze do Lofoten. Przy lesie wóz trakt zastawiał.
Ledwieśmy podeszli, coś zaszurało w gęstwinie i szu! Tylko mi krew bryznęła w oczy. Przecieram, patrzę, Einar leży.
Ciekawe. Dziękuję wam.
Ale niby za co?
Coś rzeczywiście rozniosło go na strzępy. Wygląda jak krew, ale to czerwona glina. O, z tego niewiele zostało. Potwór powlókł rozszarpane ciało do lasu. Nekkerom musi przewodzić jakiś inteligentny osobnik. Potrafi nawet zastawiać prymitywne zasadzki. Ślady prowadzą do lasu. Znalazły sobie dobre miejsce na gniazdo. I co, paskudy? Wygląda na to, że nekkery uodporniły się na toksynę. I teraz trucizna zabezpiecza ich gniazdo. Sprytne.
Aha, chyba mam towarzystwo. Dalej.
To co, pomożecie nam?
Zabiłem potwora, który grasował w okolicy.
Frejo miłosierna, no nareszcie sczezł sukinsyn. Tfu, a rzeknijcie, ciężko było? Może opatrzyć was trzeba.
Nie, wszystko w porządku.
No tak, wam to nie pierwszyzna, nie lekki fach wiedźmiństwo. A właśnie, nagroda. Proszę, to dla was.
Dzięki. Bywajcie.
A, to jednak prawda, co o tobie mówią.
Dobrze, dobrze.